Witam serdecznie, kłaniam się. Z tej strony Marek Puma z Małopolski. Godzina dzisiaj jest koło 8 rano. Bodajże obudziłem się. Światła nie ma. No gdyby nie to, że mam powerbanka, to nie miałbym telefonu. No ale elektrownię w Małopolsce chuja to obchodzi. Natomiast pogoda na zewnątrz wygląda słonecznie, niewietrznie, a prądu nie ma. Nie ma kartki, nie przejechał wóz, ale pieniądze skurwysyny biorą, tak? Więc ja się pytam, kto na jakiej podstawie decyduje o wyłączeniu prądu? Bo alertu nie było, a prądu nie ma. Przedtem był alert jeszcze pogodowy. No to jeszcze rozumiałem, w miarę też byłem podenerwowany, też protestowałem. No ale teraz? Rano? Co oni robią? Czemu nie mogą zająć? Co, benzyny im nie brakuje? Megafonu nie mają na pojeździe?